Większość ludzi żyje w niewidzialnym więzieniu, nigdy nie zdając sobie sprawy, że ściany istnieją. Społeczeństwo, wychowanie i nieświadome otoczenie utrwalają sztywną perspektywę, uznającą jedynie świat fizyczny. Od narodzin świadomość jest kształtowana przez zewnętrzne wpływy, programując umysł do akceptacji ograniczonej rzeczywistości. Świat postrzegany jest przez pojedynczy obiektyw, płaską i niezmienną strukturę, gdzie tylko to, co można dotknąć, zmierzyć lub posiadać, jest prawdziwe. Niewielu kwestionuje głębsze warstwy istnienia poza pięcioma zmysłami. Jeszcze mniej rozpoznaje naturę świadomości jako siłę wykraczającą poza te ograniczenia. Podróżowanie przez wymiary nie polega na ruchu na zewnątrz, lecz na rozszerzaniu wnętrza. Umysł, gdy jest nieprzeszkolony, kurczowo trzyma się tego, co zna, tego, co widzialne, materialne, określone. Lecz pod powierzchnią świadomość rozciąga się daleko poza to, co przeciętny człowiek uważa za możliwe. Każdy poziom świadomości działa jak inna perspektywa tego samego obrazu. Umysł uwięziony w jednym wymiarze widzi jedynie rozproszone pociągnięcia pędzla, podczas gdy rozwinięta świadomość cofa się i dostrzega całe arcydzieło. Podróż przez wymiary zaczyna się od zrozumienia najniższych poziomów stanów umysłu, które stanowią bariery dla transcendencji. Im głębiej ktoś pojmuje te wymiary, tym łatwiej jest się poza nie przenieść. Na najniższym poziomie świadomości istnieje pierwszy wymiar, sfera całkowitej nieświadomości. Są to czarne dziury istnienia, gdzie nic się nie porusza naprzód, a energia jest jedynie pochłaniana, nigdy tworzona. Jednostki na tym poziomie nie potrafią dostrzec niczego poza swoim bezpośrednim doświadczeniem. Egzystują w stanie czystej konsumpcji, wysysając energię od tych, którzy je otaczają. Ich obecność wyczerpuje, ich oczy są pozbawione światła. W świecie naturalnym pasożytnicze organizmy uosabiają ten wymiar, żywiąc się gospodarzami, nie oferując nic w zamian. Ten sam koncept odnosi się do ludzkich interakcji. Ci, którzy tkwią w tej przestrzeni, nie mają centrum twórczego, a zamiast tego stają się próżniami wysysającymi od innych, by przetrwać. O krok wyżej znajduje się drugi wymiar. Miejsce, gdzie zakorzeniają się tendencje narcystyczne. Świadomość zaczyna się rozwijać, ale wciąż pozostaje zniewolona przez materializm. Wszystko postrzegane jest jako własność. Ludzie, osiągnięcia, status, wygląd. Tożsamość budowana jest na czynnikach zewnętrznych, tworząc kruchą strukturę siebie. Zabierz tytuły, bogactwo lub związki, a fundament upada. Tu jednostki działają jako puste odbicia, widząc innych jedynie przez pryzmat tego, co mogą zaoferować lub symbolizować. Świat jest szachownicą, gdzie kontrola i uznanie są paliwem istnienia. Ci, którzy tu utknęli, nie potrafią wyobrazić sobie życia poza tym, co namacalne.
Dążenie do dominacji nad innymi staje się głównym celem. A jednak nawet w tym stanie zaczynają pojawiać się pęknięcia. Świadomość cierpienia, głębszej tęsknoty, której nie można zaspokoić przez posiadanie, zaczyna kierować się ku wyższej świadomości. Gdy świadomość się rozszerza, pojawia się trzeci wymiar. Świat działania i tożsamości. Już niedefiniowany wyłącznie przez posiadanie, świadomość przesuwa się ku osiągnięciom. Jestem tym, co robię, staje się mantrą. Produkcja, status i wysiłek kształtują jaźń. Iluzją tutaj jest kontrola, przekonanie, że poprzez nieustanny ruch i walkę można osiągnąć sukces i spełnienie. Społeczeństwo rozwija się w tym wymiarze, zachęcając do nieustannego działania bez introspekcji. A jednak coś zawsze wydaje się nieuchwytne, jak cień, który rośnie, im bardziej się do niego zbliżamy. Dla wielu pojawia się rozczarowanie. Uświadamiają sobie, że mimo wszelkich starań szczęście wciąż wymyka się z rąk. To prowadzi do czwartego wymiaru, gdzie myśli i emocje wychodzą na pierwszy plan. Psychologia, autorefleksja i rozwój osobisty stają się dominujące. To tutaj ludzie odkrywają dawne rany, traumy i ograniczające przekonania. Pojawia się koncepcja ofiary, przekonanie, że cierpienie pochodzi z zewnątrz. Wielu gubi się w tym labiryncie, nadmiernie analizując każde doświadczenie, szukając znaczenia w każdej emocji. Pułapka jest subtelna. Umysł, choć rozszerzony, wciąż jest przywiązany do cierpienia, niezdolny do uwolnienia przeszłości. Lecz dla tych, którzy przełamią ten schemat, pojawi się nowe zrozumienie, świadomość. To nie emocje, nie myśli, nie tożsamość. To coś poza nimi. Transcendencja zaczyna się w piątym wymiarze, gdzie odłączenie od tożsamości i emocji staje się możliwe. Nieprzywiązana do przeszłości ani zewnętrznej aprobaty, świadomość przenosi się do teraźniejszości. Rzeczywistość przestaje być walką, kreacja dzieje się bez wysiłku. Manifestacja nie jest już praktyką, lecz naturalnym stanem. Obecność jest potęgą. Nieskończony cykl naprawiania, leczenia i poszukiwania zanika, zastąpiony przez wewnętrzną pewność, wszystko co potrzebne już istnieje. Nie ma nic do naprawienia, nic do gonienia, tylko bycie. Szósty wymiar wprowadza mistrzostwo nad rzeczywistością. Czas przestaje być liniową ścieżką, a staje się narzędziem, które zgina się pod wpływem świadomości. Świat zewnętrzny staje się przedłużeniem wewnętrznej świadomości. Manifestacja przyspiesza. Zasady, niegdyś sztywne i absolutne, rozpuszczają się. Żadna zewnętrzna siła nie dyktuje już doświadczenia, tylko wewnętrzny stan determinuje to, co się wydarza. Rzeczywistość zmienia się proporcjonalnie do wiary. Energia płynie bez oporu, a kreacja odbywa się bez wysiłku. Po raz pierwszy dostrzega się coś więcej niż własne istnienie, rozpoznając splątaną tkaninę wszystkich rzeczy.
Poza osobistym mistrzostwem nad rzeczywistością wyłania się siódmy wymiar. Królestwo całkowitej płynności. Świadomość nie jest już związana pojedynczą linią czasu ani sztywną tożsamością. Zamiast tego egzystencja nabiera cech świadomego snu, gdzie rzeczywistość ugina się pod wpływem myśli. Świadomość porusza się swobodnie między możliwościami, przepisując doświadczenia w czasie rzeczywistym. Czas przestaje być liniowy, staje się połączoną siecią. Każda potencjalna wersja siebie istnieje jednocześnie. Wystarczy dostroić się do wybranej częstotliwości, by ją ucieleśnić. Kwantowe przesunięcie staje się drugą naturą, a manifestacja zachodzi natychmiastowo. Nie ma już wysiłku, by stać się czymś innym. Zamiast tego pojawia się zrozumienie: już jestem. Poza tym mistrzostwem odsłania się ósmy wymiar, nieskończona biblioteka. Bezgraniczny rezerwuar uniwersalnej wiedzy. W tym wymiarze znajdują się kroniki Akaszy, potężne energetyczne archiwum zawierające wszystkie myśli, działania i wydarzenia. Tutaj wiedza nie jest zdobywana, jest przypominana. Istoty na tym poziomie nie uczą się, one dostrajają się. Mądrość płynie swobodnie, a wglądy pojawiają się niczym pobrania danych. Artyści, wynalazcy i wizjonerzy nieświadomie sięgają do tej przestrzeni, odnajdując w niej w pełni ukształtowane idee, które zmieniają bieg historii. Genialność nie jest czymś rozwijanym, jest dostępem. Przez wieki ci, którzy tworzyli rewolucyjne dzieła, często opisywali nagłe przebłyski inspiracji, jakby niewidzialna siła przekazywała im wiedzę. To właśnie ósmy wymiar w działaniu. Gdy umysł się wycisza, a opór znika, inteligencja przepływa bez wysiłku. Poszukiwanie przestaje być konieczne. Wszystkie odpowiedzi już istnieją, czekając na urzeczywistnienie. Ego, które wierzy, że postęp wymaga wysiłku, traci kontrolę. Ci, którzy dostrajają się do tej przestrzeni, otrzymują przewodnictwo bez szukania, czerpiąc z wyższej inteligencji kosmosu. By egzystować w tym wymiarze, trzeba przekroczyć osobistą tożsamość i przejść w uniwersalną świadomość. Intuicja osiąga swój najwyższy poziom, a wiedza zewnętrzna staje się zbędna. Myśl zostaje zastąpiona bezpośrednim zrozumieniem, a pytania znikają, gdy pojawia się natychmiastowa wiedza. Umysł nie filtruje już rzeczywistości, doświadcza jej w pełni. Stąd podróż trwa dalej. Poza formę w pustkę, gdzie cała kreacja rozpuszcza się i powraca do nieskończonego potencjału. Poza kreacją leży pustka, dziewiąty wymiar, przestrzeń czystego potencjału. Każdej nocy sen sprowadza powrót do tego wymiaru, rozpuszczając iluzję formy. Materia i tożsamość znikają. Pozostaje absolut, źródło, z którego wyłania się wszelkie stworzenie. Pustka jest jednocześnie wszystkim i niczym. Paradoksalnie jest zarówno najbardziej przerażającym, jak i najbardziej wyzwalającym stanem. Ci, którzy ją obejmują, rozpoznają ostateczną prawdę. Nie ma oddzielenia, nie ma innego, nie ma walki. Istnieje tylko sama świadomość. Osiągnięcie tego stanu na jawie oznacza całkowite oderwanie od wszystkich iluzji.
Gra tożsamości, przywiązania i pragnienia rozpływa się, pozostaje czysta obecność. Z tej przestrzeni kreacja staje się bezwysiłkowa, natychmiastowa, absolutna. Pojawia się ostateczna realizacja. Nigdy nie było niczego do przezwyciężenia. Były jedynie iluzje do uwolnienia. Podróż przez wymiary nie była wspinaczką, była powrotem do ciszy, która od zawsze była domem. Wymiary nie są miejscami, do których się podróżuje. Są stanami istnienia. Umysł postrzega je jako poziomy, lecz w rzeczywistości istnieją jednocześnie. Wzniesienie nie polega na dotarciu do czegoś wyższego, polega na odpuszczeniu tego, co niższe. Ci, którzy to pojmują, żyją w pełnej świadomości, tworząc rzeczywistość bez wysiłku, wolni od oporu. Pytanie nie brzmi, jak daleko można dojść, lecz ile jest się gotowym uwolnić. Odpowiedź zawsze była ta sama: wszystko już tu jest.